Siemanko, wpadłem na taki plan, żeby zająć się trochę ochroną w KTM-ie, a dokładnie zamontować mu handbary i wyspawać osłonę silnika. Jak wiecie, KTM lubi latać i uszkodziła się przez to klamka sprzęgła. Więc założymy sobie handbary, żeby je osłonić, tym bardziej, że mamy tutaj hamulce Brembo i klamka do niego nie jest najtańsza, więc fajnie by było to ochronić przy następnych lotach. Dodatkowo zajmiemy się spawaniem osłony silnika. Wyspawiemy to z blachy nierdzewnej, tak żeby osłonić troszkę ten silnik w KTM-ie od dołu, także bierzemy się do roboty. Dobra, osłonka gotowa, jest zamontowana. Myślę, że wygląda w miarę spoczko. Jest zrobiona z dość cienkiej blaszki, bo tu jest około 1,5 mm, ale nie miałem innej pod ręką, a chciałem w ogóle wiedzieć, czy coś z tego będzie, czy to wyjdzie. Blacha jest i tak dosyć mocna, podejrzewam, że przy jakiejś glebie to dobije i powinna odskoczyć. Nie jest za bardzo ostra, żeby się gdzieś tu nadziać, więc też powinno być bezpiecznie. Tutaj zamocowana na takiej LC do fabrycznych mocowań, a tu jest też do dwóch otworów, też chyba fabrycznych zamocowana.
Więc no, mamy taką osłonkę. Myślę, że wygląda też w miarę spoczko, ją trochę przeszlifowałem, ale to nie koniec zabezpieczeń na teraz. Dotarły jeszcze handbary, tak żeby nie łamać już więcej klamek, która jest w sumie jeszcze nie naprawiona. Że zamocuję sobie też od razu te handbary. Myślę, że będą spoko tutaj wyglądać. Są z aluminiowym rdzeniem, żeby się za szybko nie połamały, bo KTM-y jednak lubią latać. One mają tendencję, widzę, do lotów, także podejrzewam, że to nie będzie jego ostatni raz. Więc zamocujemy sobie takie, są twarde bardzo, więc nie powinny się giąć od każdego upadku. No i zobaczymy w ogóle, czy będą pasować. No tak. Mamy handbary założone. Myślę, że spoczko się prezentują. Tu jest rdzeń, w razie czego jak się połamie nam ta osłona plastikowa, no to zostanie sam metalowy taki rdzeń, który będzie osłaniał klamki przed destrukcją przy lotach. Mamy gotowe. KTM troszkę ochrony nabrał przez te modyfikacje, żeby ciężej było go uszkodzić. Tak prezentuje się w całości. Myślę, że ta osłonka spoko będzie taka srebrna. Jest z nierdzewki, więc przynajmniej nie zgnije. Będzie cały czas takiego kolorku. Kilka modyfikacji doszło. Przy następnych jazdach będziemy widzieć, jak się spisują, jak te chińskie handbary. Mają troszkę luzu tutaj gdzieniegdzie, także można im trochę zarzucić. O, tutaj się troszkę ruszają przez te kołki rozporowe w środku. Nie jest to idealne, ale myślę, że coś to da. Także dzisiaj to tyle i narka.